Elo mordo, ja jestem Patryk Games. A w tym odcinku gramy w Minecrafta. Teraz myślicie, gdzie ja jestem? Ale nie powiem. Dobra. Dobra. <clears throat> Jak przestanie padać, to wam coś pokażę. To w ogóle muszę nacisnąć. Dobra. Przestało padać, tak? No. Wiecie, gdzie ja jestem? Na Nowych Patyczkowicach. To będzie nasza wioska w Minecrafcie. Z tamtej wioski odeszłem. Tutaj już będzie lepiej. Nad tym pracowałem 2 dni tylko. Ale jeszcze będziemy powiększać te patyczkowice. Ten wieżowiec jeszcze będziemy musieli naprawiać. Kurde, co oni mają? Co? Aż taki silny jestem? O, ucieka, widzisz? Ucieka. Jak budowałem, to nie. To wszystko straciłem. Musiałem wszystko od nowa poszukać. Jeszcze zbroję muszę sobie zrobić od nowa. Nie wiem, czy tutaj nie ma w tym starym domu moim. Wszystkie domy, co tu są, ten zielony, tamten wielki, ten i ten są na sprzedaż. <clears throat> Oczywiście za diaksy. Tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma, ale nuda w tym domu. Jak ktoś lubi takie domy, to mogę go zaprosić na mojego Discorda. <clears throat> Połączyć się na patyczkowice domek. Kurwa. Daj mi jajo. O, piórko. Zrobię gili gili komuś. <clears throat> Ten królik już od 2 dni tu jest. Gili gili, widzisz? O, za 100 diaksów. Taki wielki dom. Tu jak budowałem, to mieszkałem. Jeszcze. Tutaj może... Nie, ale jakaś płotka jest. Nie wiem na co. Na co to jest? Na oczy? I o co chodzi? Crafting se położę. Dobra, nie będzie.
To jest do zacinania, nie? Super. <clears throat> A łódka nawet. To sobie weźmiemy, to sobie weźmiemy. Aha, to trzeba tak zrobić. Zapomniałem. Nie gram na kompie. Łódkę sobie weźmiemy. Co się dzieje? Ja to sobie muszę pochować wszystko. Dobra. Idźmy. Jeśli wam się podobają te patyczkowice, dajcie łapkę w górę i zmieńcie ten czerwony przycisk na szary. Dobra. <clears throat> Patrzcie. Wyjście z patyczkowic. Przecież już źle napisałem. Wyjdziemy na chwilę, bo tutaj też zrobiłem coś. Tutaj sama była woda, więc i zrobiłem nie murki, tylko te mostki. Później ja raz się zgubiłem, nie mogłem znaleźć patyczkowic, bo musiałem gdzieś daleko iść. Właśnie do tej wioski jak szłem, to się zgubiłem, ale na szczęście znalazłem patyczkowice i wam pokazałem. W tamtą stronę, koło tej góry. Są tamta wioska. Oczywiście te mury będziemy nieraz niszczyć, ale nie całe i będziemy powiększać je, żeby... Jak macie pomysł, żeby coś jeszcze zbudować, to możecie wpisać w komentarzach te pomysły. A ja dzięki za odcinek. Do następnego, czy że już jutro.